Siemanko, cześć! Jak co tydzień u nas Lexus I S dwieście na hamowni. Ładna maszyna tym razem się trafiła. Taki upalacz, bym bardziej powiedział. Lekko tutaj nie ma. W środku dość stylistycznie. Ale co mnie tutaj zaciekawiło <laughs> i zrobiło wow, to ten ogromny wydech z tyłu. I właściciel mówi, że tutaj jakieś popsiki to obowiązkowo trzeba zrobić, żeby wykorzystać taką dwururę, bo tutaj jest dwa razy trzy cale, więc kawał rury. Zobaczymy, co da się z tego zrobić. Będziemy to dzisiaj stroić. A co tutaj za set w ogóle mamy? Silniczek wygląda, jak widzicie, elegancko. Nie ma tutaj lipy. Rurki polerowane, nawet bym powiedział, że nie tak źle pospawane. Intercooler dość duży. Turbo T D zero pięć dwadzieścia G, czyli taki standardowy przepis na trzysta koni w tym silniku. Z tego co wiem, silnik jest odprężony przekładką. Kolektor, jak widzicie, bardzo ładny. sześć jeden, chyba tutaj od Pawła. Więc polecamy, jakby ktoś tutaj mm, potrzebował taki kolektorek, to możecie do nas pisać, to damy namiar, żeby się tam z nim skontaktować, bo dość fajnie to wygląda, dobra robota. Downpipe przy cale, wszystko ładnie tutaj w termoizolacji. Wtryskiwacze czterysta czterdzieści. Tutaj mamy jakieś pozostałości L P G, ale to dzisiaj się tym nie zajmujemy. No i tutaj właściciel sam podłączył, zamontował Easy E Q. Zobaczymy zaraz, czy wszystko jest poprawnie tutaj zamontowane, podłączone. No bo jak wjeżdżałem na hamownię, to brzmiało, jakby chodził na pięć cylindrów, nie na sześć. Mam nadzieję, że to tylko problem jakiś, nie wiem, z korekcją paliwa, czy no, że nie ma tutaj jakiegoś błędu w kablach, bo straciłem pewnie z godzinę, żeby to znaleźć. Ale to zaraz wszystko będziemy diagnozować. No i co? Cel standardowo trzysta plus. Zobaczymy, jak to będzie generować. Jak silnik zdrowy, no to trzysta z hakiem powinno tutaj być leciutko. Mamy Easy E Q, więc będzie stabilnie tutaj z zapłonem. Nie będzie nam tutaj żadnych niespodzianek sprawiał ten sterownik, bo jest fest rozpracowany tutaj przez nas. Więc co no? Muszę się na początek dobrać do sterownika. Zobaczymy, czy wszystko jest tutaj git. Podłączę się do komputera, zobaczę, co tam w środku słychać. I będziemy zabierać się za strojenie tego wozu.
Będzie dobry upalacz. Mam nadzieję, że jak wszystko pójdzie tutaj dobrze i silnik wytrzyma, <laughs> to da sporą przyjemność z jazdy taki wóz, więc biorę się do pracy. Tak to wszystko wygląda. Jak na pierwszy kontakt z elektryką, z podłączaniem E Z E Q, no to wygląda to dość nieźle. Nie ma tutaj jakiegoś sajgonu, więc teoretycznie powinno być ok, ale podłączę komputer, będzie najszybciej zdiagnozować to przez komputer. Z tego co widzę, silnik mamy rozgrzany, wszystkie temperatury pokazuje nam tutaj ok, a mamy tysiąc osiemset pięćdziesiąt obrotów i słyszę jakieś dziwne syczenie w okolicach kolektora ssącego. Ja obstawiam, że jest jakaś nieszczelność, dlatego on też tak nierówno chodzi. Musimy to sprawdzić. Mamy gdzieś tutaj nieszczelność i brzmi to jak gdzieś pod kolektorem ssącym. Może jest kolektor pęknięty albo gdzieś tam na klapach, bo tutaj nigdzie nic nie dmucha przy przepustnicy. No jest, kurczę, troszkę lipa. No niestety mamy gdzieś tutaj poważną nieszczelność pod kolektorem. Kolektor jest cały do zdjęcia, więc no nie jest to szybka robota na pięć minut. Więc właściciel tutaj będzie to sobie robił. Ma być szczelnie <laughs> i zobaczymy się pewnie za kilka dni ponownie na strojeniu. Więc czekamy na naprawę i będziemy robić tą moc w końcu. Minęło kilka dni, Lexus do nas wrócił, małe poprawki zostały zrobione, nieszczelność w kolektorze została usunięta, obroty już wróciły na swoje miejsce, czyli tam w okolice tysiąca obrotów. No i jak już tutaj odpaliłem auto i wjeżdżałem na hamownię, usłyszałem, że bardzo nierówno chodzi silnik, tak jakby nie na wszystkie cylindry. Myślałem, że z początku świeca albo cewka, ale mówię, no zacznijmy od sprawdzenia kompresji. I zmierzyliśmy kompresję tutaj z właścicielem i mamy tutaj tak, z tego co pamiętam, jedenaście, nie, przepraszam, dwanaście, jedenaście i pół, osiem, jedenaście i pół, dwanaście i dwanaście. Trzeci cylinder niestety tutaj coś nie domaga, osiem barów to jest zdecydowanie za mało. No i silnik, słychać, że na wolnych obrotach trochę kuleje.
Ale decyzja tutaj padła, że mam stroić mimo wszystko. Może będzie jeździć albo umrze. Sprawdzimy to dzisiaj. <laughs> Jest przyzwolenie, nawet nakaz, więc no co, nie, nie dyskutujemy. Auto ma jeździć, a nie stać. Ale czy wytrwa strojenie, no to się za chwilkę okaże. Jeszcze może odpalę, zobaczycie, jak chodzi ten silniczek. Wcześniej niestety nie było słychać, że silnik chodzi nierówno, no bo miał, nie wiem, z dwa i pół tysiąca obrotów, wciągnął lewe powietrze, więc ciężko było tutaj zdiagnozować, bo jak tutaj przytrzymam mu te dwa i pół, trzy tysiące obrotów, to on też chodzi równiutko. Dopiero na tych wolnych słychać, że, że jest dramat. No ale co? Kazali stroić, więc do roboty. Idę stroić, zobaczymy. Może się uda jakąś fajną moc nawet z tego zrobić. Na pewno to nie będzie sto procent mocy, no bo jeden cylinder nam nie domaga. Mamy, nie wiem, pięćdziesiąt procent powiedzmy sprawności tego trze-, trzeciego cylindra. Ale no, chociaż wstępnie może coś z tego zrobimy. Zobaczymy, a może coś tutaj jest nie tak, korbowód ugięty, jakieś inne historie i korba wyjdzie bokiem. Można się spodziewać wszystkiego, ale trzeba być dobrej myśli, że wszystko się uda, więc działam. Jesteśmy w środku. Zapewne ktoś z Was zapyta, jak często zdarzają się takie przypadki, że mimo niesprawnego silnika klient każe stroić. Rzadko się to zdarza. Bardzo rzadko. Ale no co, może się kiedyś trafi taki silnik, <laughs> że wybuchnie na hamowni. Będzie fajny materiał. <laughs> Nie no, się śmieję, wiecie. Yy, nikomu nie życzę, żeby silnik wybuchł, no bo wiadomo, to są pieniądze, czas i tak dalej. Yy, no tutaj klient mówi, że dla tego silnika nie ma trzeciej szansy. Drugą ma teraz i to jest już ostatnia, więc yy, zobaczymy. Albo będzie jeździć, albo nawet nie uda się tego wystroić i skończy się na tym, że trzeba będzie silnik tak naprawdę otworzyć, zobaczyć, co tam jest grane, bo może coś z głowicą, choć tutaj właściciel mówi, że głowica była na sprawdzeniu, na planowaniu i wszystko było z nią ok.
Podobno była szczelna. No wiecie, no, przyczyn może być dużo. Bo ktoś tutaj, ktoś podobno w tym silniku robił wcześniej też remont. Nie wiadomo, co tam z dołem było robione. A może przy składaniu tego silnika poszło coś nie tak, jak tutaj, bo tutaj mamy silnik odprężony przekładką. Właściciel sam tutaj rozbierał ten silnik i składał. Więc może tam coś poszło nie tak, może jakaś wadliwa uszczelka albo coś źle skręcone. No wiecie, jak się nie rozbierze tego silnika, to tak naprawdę wróżenie z fusów, tak? Co jest grane. Ja bym obstawiał bardziej problem z głowicą, tak? Nie wiem, czy do końca dobrze była sprawdzona ta głowica. Ona jest tutaj po gazie. Kiedyś gaz był w tym silniku. Więc te zawory i ich stan to też taki może być dyskusyjny. Ale no nic, też nie będę tutaj zajmował się wróżeniem, tylko biorę się tutaj za strojenie. Zobaczymy, co z tego będzie. Sam jestem ciekaw. Mojego znajomego Lexus na pięć i pół cylindra jeździ już drugi rok. To jest po-, podobna sytuacja jak tutaj. I tam było chyba dwieście sześćdziesiąt koni i tak naprawdę nic się nie zmienia, nic się dalej nie dzieje. Ale no teoretycznie fachowo nie powinniśmy tego stroić, tylko powinniśmy rozebrać ten silnik, sprawdzić i tak dalej. Tylko że to jest, yy, nie nasza robota, nie nasza decyzja, więc ja biorę się tutaj za <laughs> to, co nam zlecono. Więc zaczynamy strojenie. Yy, jaki tutaj set jest? Turbo T D zero pięć, tak jak tam wcześniej już, yy, widzieliście. Kolektor wydechowy dość fajny, wydech, yy, przelot trzy cale, wtryski. Yy, tutaj mamy teraz trzysta sześćdziesiąt, bo zostały zmienione, yy, podczas uszczelniania kolektora, bo te były pewniejsze. Yy, paliwa nam tutaj wystarczy. Nie wiem jeszcze, czy pompa paliwa była zmieniana. To jest też zagadka, bo zapomniałem w sumie spytać, ale to zaraz zobaczymy. No i co tutaj jeszcze mamy? No i tak jak tam mówiłem, odprężony, więc teoretycznie te trzysta koni na sprawnym silniku trzysta trzysta dwadzieścia bez problemu byśmy zrobili. A tutaj na tych pięć i pół cylindra, no nie wiem, jak dwieście pięćdziesiąt będzie, to myślę, że też będzie spoko. Więc biorę się tutaj do pracy. Mam już tutaj mapki wstępnie skonfigurowane, więc, y, zajmę się dostrajaniem tutaj mapy paliwa, potem standardowo zapłon, doładowanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wstępnie mam już tutaj podstrojone do powiedzmy pół bara, tak mniej więcej do ładowania. I chcę zrobić taki pomiar testowy na takiej jednej trzeciej gazu, żeby tak mniej więcej trafić między doładowanie atmosferyczne a jeden dwa doładowania, żeby sprawdzić w ogóle, czy jest sens to dalej stroić, czy w ogóle ten silnik jakąś moc generuje. Więc postaram się tutaj tak gazem utrzymać mniej więcej atmosferyczne, może troszkę więcej i zobaczymy, czy ten silnik w ogóle pokaże jakąś moc, tak? Bo no parometry tutaj niby ok, na słuchawkach stuku nie ma, A F R już tutaj dopracowałem. Sprawdźmy to. Jak widać, wykres dramatyczny, starałem się utrzymać mniej więcej ciśnienie atmosferyczne, ale no mamy tutaj jakieś straszne zawirowania i ten wykres wygląda dramatycznie. Mocowo też nie ma szaleństwa. Postaram się troszkę może więcej gazu dać, bo tutaj wygląda, jakby przepustnica strasznie skakała na tych małych otwarciach, bo nam tutaj ciśnienie tak naprawdę w kolektorze strasznie skakało. Sprawdzę teraz loga, jak to, jak to wygląda, ale no mniej więcej tak to troszkę wygląda jak, jak ten nasz wykres. Miejscami mieliśmy tutaj zero przecinek dwa bara do ładowania, z tego co widzę, więc teoretycznie powinniśmy mieć troszkę więcej mocy, bym powiedział. Tutaj, gdzie pod odcinką mieliśmy zero przecinek dwa, to powinna być moc jakaś pod dwieście koni, sto osiemdziesiąt, tak? A <laughs> mamy sto trzydzieści. Silnik jeszcze żyje, kręca się normalnie, więc chyba zrobimy jeszcze jeden pomiar testowy. No i co? Mamy sto pięćdziesiąt cztery konie, czyli mamy serię. Gazu trzymałem troszkę więcej. Zobaczcie tutaj na logu, nie wiem, czy będzie tutaj dobrze widać, bo tutaj mamy wartości te niebieskie, to jest doładowanie. I zobaczcie, że szło tak zero przecinek cztery bara do ładowania.
zero cztery, zero trzydzieści pięć, no zero cztery, no powiedzmy między zero trzy a zero cztery, tak? A mamy dopiero sto pięćdziesiąt pięć koni, więc seryjna moc, więc coś tutaj jest jeszcze chyba poza tą kompresją. Innego nie tak. Może rozrząd źle ustawiony, bo <laughs> mamy sto pięćdziesiąt cztery konie i sto dziewięćdziesiąt trzy niuta, czyli bym powiedział, że no zdecydowanie gorzej od serii. <laughs> Nałożę aż wykres normalnie seryjnego wolnossaczka. Zobaczcie, co tutaj się wyprawia. W ogóle nie mamy tutaj dołu, a od samego dołu trzymałem gaz tak, żeby było yy, no sporo gazu. Tak naprawdę było cały czas atmosferyczne do tych na pewno czterech tysięcy obrotów. A zobaczcie, że no brakuje nam tutaj, nie wiem, na oko z pięćdziesiąt niuta do czterech tysięcy obrotów. Więc wygląda to strasznie dramatycznie, a przypomnę, mamy zero cztery bara do ładowania, więc jest kicha straszna. Albo klapy w kolektorze nie działają, albo może zmienna faza w V T I, bo ale, albo rozrząd źle ustawiony. No, są trzy możliwości, ale no jest, jest dramat. Nawet na te pięć i pół cylindra, które mamy aktualnie, to <laughs> nie powinno być aż takiego dramatu, naprawdę. A tutaj jest tragedia i to taka, powiedział, straszna. Więc trzeba się zastanowić, co tu jest grane, bo jest bardzo źle. Także wychodzę, idę po właściciela, niech obejrzy, jaka tutaj moc wyszła na zero cztery bara i niech oceni, co tu jest grane. Chodź, chodź.
Widzę, że mocy nie ma. To chociaż popsy zrób klientowi na radość.
No, Daniel mnie tutaj odwiedził i mówi, <laughs> żebym chociaż popsy tutaj zrobił. No i pewnie się tak skończy, że mocy to nie będzie, ale no te popsy to koniecznie trzeba zrobić.
No daj tutaj popsiki. Ja nagram z zewnątrz, jak to brzmi.
<laughs> To ja robię popsy, a Daniel nagra.
Rozrząd tutaj mamy dobrze ustawiony, na szybko sprawdziliśmy, jest na znaki. Zaworek V V T I nie jest zacięty. Klapy teoretycznie są dobrze podłączone. Robimy tutaj test, otwieramy wastegate'a w turbo na maksa. Zrobimy taki test jeszcze z pedałem w podłodze gazu. Zobaczymy, żeby mieć taką referencję. Na pewno coś tam do ładowania ona nadmucha, nawet z otwartym wastegate'em, ale to już będzie bardziej takie warunki zbliżone pod wolnostaka i zrobimy ostatni pomiar, zobaczymy, co jest grane, bo coś tutaj jest mocno nie tak. Dobra, do pięciu tysięcy mamy atmosferyczne doładowanie, więc możemy sprawdzić. Dobra, mam tutaj wszystko sprawdzone. Do pięciu tysięcy obrotów jesteśmy bez doładowania, więc wykonamy gdzieś pomiar do tych pięciu sześciu tysięcy obrotów, żeby mieć jakiś w ogóle punkt odniesienia na wklepanym pedale gazu w podłogę i zobaczymy, co z tego będzie. Więc robimy pomiar. Przy sześciu tysiącach mieliśmy zero przecinek trzy bara do ładowania. Zobaczmy, ile będziemy mieć mocy. No jak widać jest dramat. Mamy sto sześćdziesiąt koni, nie mamy dołu ani środka, a cały czas praktycznie mieliśmy jakieś tam delikatne naciśnienie. Więc teraz, teraz widać, jak to wygląda. No co, mamy sto niuta na dole, więc bardzo źle. Górą nawet na tych zero przecinek trzy bara mocy nie ma, więc chyba ten silnik jest niestety, ale takim trupem przez ten, tą słabszą kompresję na jednym garze, a może już naprawdę, tak naprawdę na pozostałych cylindrach nie mamy kompresji, bo może coś tutaj jest źle zamontowana głowica i po prostu te doładowanie nam gdzieś tam ucieka yy, uszczelkami. Zastan- zastanawia mnie tylko tutaj jedna rzecz, że mamy takie straty na napędzie jakieś większe niż w innych Lexusach, mm, a mierzymy go tutaj tak samo zawsze na tym samym biegu, te wszystkie Lexusy, a mamy tutaj, nie wiem, z piętnaście koni większe straty, ale może przez to, że jest ym, tutaj dobrze dociśnięty pasami do rolek, albo nie wiem, może tutaj hydro delikatnie coś trzyma, bo te straty są, no ale to i tak Coś tu jest ewidentnie nie halo w tym silniku, więc no nic, musimy przerwać strojenie, bo niestety, ale nic z tego, poza, poza popsami, <laughs> to nic z tego dzisiaj niestety nie będzie. No niestety, mamy finał, lecz tym razem smutny. Nic tutaj nie zrobimy. Do sprawdzenia kompresja, sprawność tutaj V V T I, może tutaj coś, nie wiem, z głowicą jeszcze jest nie tak, no bo nie generuje to w ogóle mocy, dołu totalnie nie ma, nie ma sensu tego dalej męczyć, więc no chyba będzie jednak do trzech razy sztuka i mam nadzieję, że za tym trzecim razem to już zrobimy jakąś moc z tego porządną, bo no szkoda, że się dzisiaj nie udało, ale no widzicie, tak bywa. Nie zawsze jest ładnie, pięknie, kolorowo. Nieraz trzeba trochę popracować na tą moc. Także do zobaczenia pewnie jeszcze kiedyś z tym Lexem. <laughs> I obserwujcie nas, oglądajcie kolejne materiały. Cześć!